Chociaż sesja egzaminacyjna zbliża się ogromnymi krokami, a studenci po raz kolejny zalewają biblioteki, nasi reporterzy nie zwalniają tempa. W dwieście sześćdziesiątym trzecim odcinku Flesza wita Was Hanna Ptasik. Zobaczmy, co czeka nas w wydaniu. Dziki w Skórzewie,
Dziki przychodzą tutaj ewidentnie zaciekawione tym, co, co mogą tutaj znaleźć, zapachami ze śmietników.
łucznictwo,
Każda wypuszczona strzała jest dla mnie frajdą.
Futbol amerykański.
Ten sport w ogóle trzeba wypromować, tak? I takie łączenie różnych okazji jest, jest, jest okej.
Dziki coraz śmielej wychodzą z lasów, niszczą płoty, trawniki, a przede wszystkim przeszkadzają mieszkańcom. O tym, z czym zmagają się mieszkańcy Skórzewa, opowie Marta Bednarek.
Która biorąc swojego psa na spacer po prostu zabezpieczyła się w gaz pieprzowy na niedźwiedzie, pałkę teleskopową i latarkę czołówkę.
Właśnie tak wygląda codzienność na jednym z osiedli w Skórzewie. Dziki, o których mowa, robią na ulicach co chcą.
Pół roku tutaj wszyscy żyją w strachu, ponieważ mamy inwazję dzików na, na osiedlu od Wigilii dwa tysiące dwudziestego czwartego. Najpierw to były eskapady nocne, które kończyły się tylko i wyłącznie szkodami, lecz od kwartału, od dwóch miesięcy te eskapady są za dnia w losowy wtorek, poniedziałek, środę.
Locha z czterema małymi sprawia niebezpieczeństwo dla mieszkańców skórzewskiego osiedla Grunwald.
W tej chwili wchodzą już codziennie. Myślę, że to stanowi jakieś zagrożenie dla, dla społeczności, która tu mieszka. Tu są małe dzieci, starsze osoby. Bardzo dużo ludzi ma psy, w tym ja.
Dziki przychodzą tutaj ewidentnie zaciekawione tym, co, co mogą tutaj znaleźć, zapachami ze śmietników i różnymi tego typu rzeczami.
Najpierw y, zaczęły y, chodzić tutaj po krzakach i później zaczęły nas z kolegami gonić.
Dziki, próbując przedostać się na teren osiedla, niszczą przy okazji płoty. Zarząd osiedla robi z tym co tylko może.
I wszystkie dziury w płocie są regularnie łatane, no ale jak dzisiaj są jakieś dziury, są jutro czy pojutrze załatane, za chwilę są kolejne dziury i tak w kółko się bawimy.
Ale problem nie jest nowy, a występuje na terenie całego Skórzewa.
Mniej więcej ze trzy lata temu mieliśmy taką sytuację w domu, także y, chyba sześć, taka rodzina dzików weszła nam na posesję, wszystkie bramy były pozamykane.
Tak, z trzy dni temu tutaj było przy Biedronce. I takie stado e, z prosiakami tutaj chodziło tak wzdłuż drogi, no i tu w tych drzewach.
Choć gmina działa, sytuacja pozostaje bez zmian. Strategii jest kilka.
Mamy podpisaną umowę z firmą, która profesjonalnie zajmuje się odławianiem dzików, także też nie boimy się korzystać z tego typu działań. Powiatowy lekarz weterynarii wydał zezwolenie na odstrzał sanitarny piętnastu sztuk dzików, tak? W chwili obecnej pojawiło się kolejne rozporządzenie powiatowego lekarza weterynarii, gdzie tych dzików, ilość tych dzików przeznaczonych do odstrzału Sanitarnego wzrosła do pięćdziesięciu.
Bardzo ważna w takiej sytuacji jest aktywność mieszkańców. Gmina apeluje o zgłaszanie problemu i niedokarmianie dzików. Dla Flesza Marta Bednarek.
Tarcza nie ucieka, ale trafić w dziesiątkę to już inna historia. Cisza zamiast dopingu, wiatr zamiast przeciwnika. O Pucharze Wielkopolski w łucznictwie od kulis Jakub Pakuła.
Emocje, koncentracja i precyzja. Tak w skrócie można opisać to, co dzieje się w ten niedzielny poranek na torach klubu sportowego Leśnik w Poznaniu. Pora na drugą rundę Pucharu Wielkopolski w łucznictwie, gdzie dla każdego cel jest jeden – środek tarczy. A dzieje się dużo. W sporcie, gdzie precyzję lekarza łączy się ze stoickim spokojem, uczestnicy starają się pokazywać swoje umiejętności mimo różnego stażu.
Mam już prawie siedmioletnie doświadczenie w strzelaniu z łuku.
Trochę było tych zawodów.
Z tydzień, dwa.
Dość dużo tytułów już zdobyłam na kilkunastu zawodach.
Doświadczenie doświadczeniem, natomiast jak to wygląda w liczbach?
Nie liczę. Myślę, że ponad pięćset któreś na pewno. Mam siedemdziesiąt lat, strzelam z łuku, uprawiam sport, który lubię i, i, i kocham. Każda wypuszczona strzała jest dla mnie frajdą.
Setka by już pykła.
Każdy ma jeden i ten sam cel. Natomiast historie, które doprowadziły wszystkich na tory łucznicze, były różne.
Trochę bardziej to była ingerencja rodziców, bo ich trochę irytowało to, że no jestem trochę z tej grupy dzieciaków, co dużo grała przed komputerem.
Z pokolenia na pokolenie to przechodzi w łucznictwie, po prostu całe rodziny strzelają, trenują. Ja się wychowałam na stadionie w Koronie w Bukowcu. Mój tata był trenerem. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku łucznictwo trafiło do Bukowca. Była przerwa w latach dziewięćdziesiątych, ale żeśmy reaktywowali sekcję w dwa tysiące szóstym roku.
Robin Hood, książki, nauczyciel geografii, który był jednocześnie trenerem.
Jechaliśmy akurat na kolonię. Był trening ten koloniowy. I potem ja się, mi się zachciało chociaż spróbować, a potem utknąłem w tym.
Każda dyscyplina łączy się z przeciwnościami. Inaczej nie jest w przypadku łucznictwa, a komplikacjami między innymi są.
Powtarzalność jest najtrudniejsza ogólnie.
Powtarzalność. Powtarzalność jest najcię- najcięższa, żeby każdy strzał był dokładnie taki sam.
No, trzeba pracować na pewno dużo nad mentalem, żeby się nie stresować, nie przejmować.
Zależy dużo od konkurencji, zależy od techniki, od nastawienia, jednak większość psychologii, większość, większość strzelania opiera się na psychologii zawodnika.
Łucznictwo cieszy się sporym zainteresowaniem przez zawodników, na co przykładem jest kolejna edycja Pucharu Wielkopolski, gdzie jedni wrócą z tarczą, a drudzy na tarczy. Dla Flesza Jakub Pakuła.
Futbol amerykański wybija się na polskim rejonie. Armia Poznań walczy w polskiej Futbol Lidze, zachęcając tym samym młodzież do sportu. Więcej o tym Wiktor Jarząb.
Sposobów na spędzenie Dnia Dziecka jest wiele. Swoim przepisem pochwaliła się Armia Poznań, która trafiła do rodzin z dziećmi poprzez świetne widowisko sportowe.
Jak Ci się podoba mecz?
Mecz bardzo mi się podoba, wszystko jest ok, tylko niestety nasi przegrywają. No cóż, jakoś tak bywa.
Bardzo się cieszymy, że tyle ludzi przyszło do nas na ten event. Słychać, jest bardzo, bardzo fajna atmosfera. Po meczu okaże się, czy zawodnicy też są zadowoleni.
Super idzie, nie? Prawda, nasi przegrywają, ale może, może będzie lepiej, zobaczymy. No jest wyrównana walka i to jest ważne, nie? Bo, bo fajnie się ogląda wtedy.
Zdaniem organizatorów frekwencja na stadionie Golęcin była zadowalająca, a na trybunach zasiedli prawdziwi fani futbolu amerykańskiego.
Zaczęło się to dosyć niedawno, od tego, że byłem u kolegi i sobie porzucaliśmy piłką.
Tak, oglądam futbol. Tutaj ten nasz <laughs> polski, oglądam też ten e, amerykański.
Mimo tego, że nie jest to powszechny w Polsce sport, ma on swoich wyznawców. Jednak czy tendencja popularności futbolu jest wzrostowa czy malejąca, zdania na ten temat są podzielone.
Myślę, że to jest nadal niszowe i myślę też, że niestety mm, zainteresowanie futbolem amerykańskim w Polsce troszeczkę spadło. Ja pamiętam, jak ten futbol, że tak powiem, rozkwitał.
Futbol zyskuje na popularności, to mimo tego, że jest stereotyp, że to jest taki męski sport tylko dla facetów, staramy się ten stereotyp zburzyć, że to jest naprawdę fajny, rodzinny event, gdzie ta atmosfera jest dla nas najważniejsza.
Do najmłodszych najlepiej trafić poprzez zabawę. Armia Poznań podjęła się takiego wyzwania i promowała aktywność fizyczną, co w dobie technologii jest kluczowe dla zdrowia.
Ja myślę, że to jest bardzo potrzebne, ponieważ powinno się sport promować wśród tak naprawdę najmłodszych, żeby od jak najmłodszych lat gdzieś tam tego sportu próbowali i też szukali siebie poprzez sport.
Ten sport w ogóle trzeba wypromować, tak? I takie łączenie różnych okazji jest, jest, jest okej.
Wiemy, jak funkcjonują aktualnie szkoły. Nie, młodzi mają problem, żeby usiedzieć czterdzieści pięć minut w ławce, więc tym faj-, fajniejsze jest to, że po szkole mogą sobie przyjść i wyżyć się na takim pięknym obiekcie, na jakim jesteśmy.
Nic tak nie cieszy jak dobra zabawa i uśmiech na twarzy dziecka. Armia Poznań sprawiła radość młodszym, jak i nieco starszym kibicom, a to wszystko w akompaniamencie świetnej boiskowej rozrywki. Dla Flesza, Wiktoria Żak.
To już wszystko w tym wydaniu. Wpadajcie na nasze social media Flesz Sport, Flesz Kultura oraz Flesz Polityka. Powodzenia w sesji i do zobaczenia.